Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym nagraniu będzie o, o czymś z rozmów z Ojcem Pio, o tajemniczym zjawisku, o tajemniczym sformułowaniu, o czymś, co ojciec użył jako tajemny przekaz dla niektórych. Dla, tak, dla tych, żeby nie zroz-, dla tych, żeby, dla tych kościółkowych, którzy chodzili na rozmowy, czyli tych głęboko wierzących, dla tych bożych baranków, którzy tam chodzili i chcieli słuchać o tym, co tam, panie, nie w polityce, tylko co tam, panie, w kościele się dzieje, to ojciec przekazywał, co się tam dzieje, jak się zachowywać, jak się spowiadać, wszystkie te rzeczy święte były. Ale było też nie tylko to, nie tylko to. Rozmowy były nagrywane, rozmowy były podsłuchiwane. Ci, którzy wiedzieli, co się tam dzieje, zbyt mocno im zależało, żeby to, żeby to nie było pod kontrolą. Było pod kontrolą, było pod ścisłą kontrolą i pilnowali tego, pilnowali tego, żeby nic tam się nie wymskło, nie wymsknęło. A mimo to się wymsknęło. I o tym wam opowiem, ale teraz przekaz najważniejszy. A też jeszcze wam pokażę, tak, bo to będzie, tu będzie rozwinięty ten temat z tym, z tym, co teraz powiem od ojca. Z ową tajemnicą tajemnic, może tak nazwę tytuł, bo to tytuł musi być mocny, nie? Tajemnica tajemnic to wtedy tutaj będzie was. A będzie to rzeczywiście temat dość kontrowersyjny dla niektórych i według mojej oceny, prywatnej mojej oceny, bardzo mocny. Oczywiście jestem otoczony tutaj szeregiem gadżetów, misek, książek. Zaczniemy od, od rzeczy istotniejszej bardzo. Komórki człowieka są potencjalnie nieśmiertelne. W optymalnych warunkach. No, zrozumieliście przecież wszyscy, prawda? Jeszcze raz. Komórki człowieka są potencjalnie nieśmiertelne. W optymalnych warunkach w hodowlach tkankowych nie wykazują objawów starzenia się. Ale kiedy to jest? Ale tylko wtedy, gdy dostarczy się im dokładnie to, czego potrzebują i dokładnie wtedy, kiedy potrzebują. Oraz jak najszybciej usuwa się z ich środowiska wszystkie odpady ich przemiany materii. Wiecie, że każde urządzenie elektroniczne opiera się o O zegarze. Opiera się na zegarze. Opiera się na taktowaniu. Każda operacja w układach elektronicznych opiera się na częstotliwości, jak to nazywają, częstotliwości taktowania głównego procesora. Procesor jest sterowany y, przez kwarc, czyli urządzenie <laughs> kwarc, czyli coś, co generuje odpowiednią częstotliwość w odpowiedniej sekwencji czasowej. Taka baza, takie serce, które tyka, pyk, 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 tak jak u nas sobie to bije, tyka, tak w komputerze to serduszko tego komputera tyka u jednych komputerów szybciej, u drugich komputerków wolniej. Kiedyś tam dawno temu tykało bardzo wolno w tych komputerach, teraz podobno tam przyspieszyło to bicie tego serca komputera, tego procesora, tego, to, to dzielenie tych każdej operacji, bo każda operacja jest jedno tyknięcie i tam się operacje, połączenia wtedy tak się, styki się zwierają i rozwierają, zwierają i rozwierają w rytm taktowania owego serduszka, elektrycznego serduszka. Dobrze. Zawie- nawiążę do tego, nie myślcie sobie, że to jest tak tylko sobie wyrwane. Oczywiście niektórzy mogą sobie w ten sposób myśleć, ale to nie jest moja sprawa. Ja mam przed sobą tutaj jest szereg misek. Pierwsza sprawa. Parówka z móżdżkiem i skórkami z Akademii Zdrowia. Pokazuję Wam to, pokazywałem i teraz dla niektórych uchylę rąbka wtajemniczenia. Skład. Mięso wieprzowe, słonina wieprzowa, móżdżek wieprzowy, skórki wieprzowe, wywar kolagenowy, sól kłodawska i odrobina skrobi ziemniaczanej. Skrobi ziemniaczanej, która jest potrzebna w tych parówkach, jest potrzebna do dwóch rzeczy. Po pierwsze do związania tego wszystkiego, żeby, żeby parówka była w odpowiedni sposób zbita, miała odpowiednią konsystencję. Oczywiście można to zrobić też na inne sposoby, można zwiększyć ilość skórek tych wieprzowych, ale nie o to chodziło. Chodziło tutaj też o to, żeby ta część tych, tej skrobi ziemniaczanej, aby ona pięknie zaczęła współgrać razem z całą tą resztą tych skórek i tego białka. To jest świadome działanie. Nie wiadomo, czy ono będzie docelowo takie, czy będzie jeszcze ulegnie zmianom, ale to już wszystko zależy od um, Rafała i, i jego całej ekipy, jak oni zadecydują. No i przede wszystkim od pana Tomasza. Co pan Tomasz dalej z tym zrobi? Czy będzie to tak, czy będzie to troszkę jeszcze inaczej. I teraz podam wam, jaką mają wartość odżywczą w stu gramach tych parówek.
sto gramów tych parówek to są, to jest tyle. To jest sto gramów. Nawet nie musicie tego ważyć, bo to jest odchyłka dwa trzy gramy będzie. Mniej więcej. Tyle u mnie to wychodzi. sto gramów. W stu gramach, ile tutaj w takich parówkach dwóch jest białka, czyli w stu gramach. W tym jest białka, moi drodzy, jedenaście przecinek cztery białka. jedenaście gramów białka. Ja wam powiedziałem ostatnio, że te parówki mają siedemnaście, ale ilu z was mogło to sprawdzić? No tylko ci mogli sprawdzić, którzy te parówki mają, mieli i mieli tą etykietkę. Inni musieli mi zaufać, więc ja mogłem wam wcisnąć jakikolwiek kit, który, który, który jest wam wciskany wszemi wobec w przepaściach taktujących zegarów internetowych. Wciskają kity. I dopóki nie nauczycie się weryfikować wszystkiego, co się wam wciska do głowy, to będziecie tylko bezwolnymi baranami, jak ci, którzy chodzą tam i me, me, me i schylają głowy, bo muszą wierzyć. Tylko to im zostaje. Nie będziecie się niczym różnić. Będziecie musieli uwierzyć mnie, że Piwowarczyk was nie okłamał, albo ktoś inny was nie okłamał, albo inny przebieraniec również w niedzielę na przykład was nie kłamie. Nie da się inaczej. Bez weryfikacji, jak nie będziecie wiedzieli jeszcze, jak to weryfikować, to będziecie goleni, strzyżeni do gołej skóry i jeszcze będziecie <laughs> nieraz, będzie nieraz tak, że sami się będziecie golić i strzyc do gołej skóry, a to złote runo będziecie zanosić. Będziecie z tego ograbiani. Tak jak było od setek lat. Dobrze, białka jedenaście przecinek cztery w dwóch takich paróweczkach na sto gramów. Tłuszczu jest, uwaga, trzydzieści osiem. trzydzieści osiem gramów tłuszczu w tych parówkach. No i co wy na to? trzydzieści osiem. A węglowodanów jest trzy gramy, trzy przecinek trzy grama w tych parówkach. W formie skrobi. W formie dodanej tutaj do tych paróweczek. I teraz tak, jaka jest proporcja białka tłuszczów do węglowodanów w, w dwóch takich paróweczkach, czy w czterech, czy w sześciu, bo to jest proporcja. jeden do trzy przecinek trzy do zero przecinek trzy. Czyli na dobrą sprawę, żywiąc się samymi tymi paróweczkami i uzupełniając witaminę C, macie pełny bilans i pełną proporcję pana doktora Kwaśniewskiego. Moglibyście do tego zjeść na koniec dnia jeszcze pół tabliczki na przykład czekolady gorzkiej. Jesteście na żywieniu optymalnym. Niezłe? Pewnie, że niezłe. Właśnie o to chodziło, żeby wziąć takie parówki w podróż, gdziekolwiek jedziecie, przegryzacie na zimno, na ciepło, kuchenkę gazową podgrzać, podgotować. Ja sobie je tnę na plasterki. O, nie mam tego noża za dwieście pięćdziesiąt złotych. Kurczę, bo ten nóż to tam wszedł tam wam niektórym pod żebro. Oj, głęboko wszedł ten scyzoryk za dwieście pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, no tak, dzięki temu zapamiętaliście. Piwowarczyk reklamował nóż za dwie i pół stówy.
I na, co więcej zapamiętaliście z tych moich nagrań? Nóż za dwie i pół stówy. No tak to się dzieje. Przechodzimy do następnych. Co Piwowarczyk dzisiaj ma przygotowane na śniadanie, obiad i kolację? Bo na razie jestem po pierwszej kawie. Ta jest druga moja. Po śmietance z kawą. Więc tak. Dzisiaj będą cztery parówki z Akademii Zdrowia. Pod filmem chyba Wam jeszcze raz podam, bo dzwonicie dalej, niektórzy nie wiedzą, gdzie szukać. Będzie telefon do Poli. Pola Wam wszystko wytłumaczy, co mają na stanie magazynowym i tak dalej. Wszystko dzwonicie, pytacie, Pola Wam wszystko wytłumaczy. Cztery parówki, cztery te, te serdelki. Do tego będzie dwie wątróbki. Prawy, lewy płat podmnożony razy dwa. Drobiowej. To będzie usmażone albo ugotowane. Jeszcze nie wiem. Ja Wam pokazuję produkty, jak ja przyrządzę, to nie wiem. Tutaj w tej miseczce oprócz tych białkowych rzeczy, tych mięsnych, podrobowych, jest, są te płatki. To są płatki ziemniaczane. To jest troszeczkę, palcem zamieszam, żebyście wiedzieli, jak wyglądają płatki ziemniaczane. Tu jest trzydzieści gramów płatków ziemniaczanych, to da mniej więcej dwadzieścia cztery gramy cukru w formie skrobi, takiej skrobi, jaka, jaka była w tym. Rozumiecie? Na tym to polega. Więc teraz, jeżeli ja do tych płatków ziemniaczanych dodam sobie troszkę tłuszczu szpikowego, a tutaj mam tłuszcz szpikowy plus masło, trzydzieści gramów szpikówki, trzydzieści gramów masła, będę sobie tutaj tym żonglował przez cały dzień. I wyobraźcie sobie, że tutaj w miseczce jest dwieście gramów ziemniaków z wczoraj albo z przedwczoraj. dwieście gramów, czyli dwa razy po piętnaście gramów, trzydzieści gramów węglowodanów, tutaj dwadzieścia cztery. Ale te ziemniaki były gotowane w wodzie i dodane jest troszeczkę do nich masła, więc de facto nie ma tutaj trzydziestu gramów węglowodanów, bo część skrobi wypłynęła podczas gotowania. Jest jej mniej. Niestety tak jest. W formie frytek, gdybyśmy smażyli ziemniaki w formie frytek, to tej skrobi byłoby, bo ona byłaby wszystka zamknięta w tym, w tym, w tym smażonym ziemniaku. W gotowanym jest mniej. Więc zobaczcie, to mam na dzisiaj. dwadzieścia cztery plus trzydzieści, ale to jest zaokrągleniem. Do tego mam jeszcze tutaj w śmietance dziesięć gramów będzie ze śmietanki na cały dzień. Więc te, tych węglowodanów mam tak naprawdę gdzieś ponad sześćdziesiąt gramów, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt maksymalnie, co nie znaczy, że ja wszystkie te węglowodany dzisiaj zjem.
Do tego mam kapustę kiszoną i ogórek. Widzicie, jak to wygląda. To są dwa ogórki i, i troszkę kapusty kiszonej, żeby czymś te, te wnętrzności człowieka wypełnione. Przecież nie tylko ja muszę się posilić. Ja muszę posilić całą, całe życie bogate wewnętrzne, tak samo musi coś zjeść. I do tego będzie siedem żółtek. Siedem żółtek z tych, z tych pięknych jajców. Tyle. Tyle wszystkiego. To przewidziałem na dzień. Przeliczyłem to w głowie, jak to wygląda, jak wygląda sprawa białka. Tutaj macie jedenaście razy dwa, czyli macie dwadzieścia dwa, plus tutaj macie osiemnaście, bo tutaj będzie sto gramów tego, czyli osiemnaście, osiem, przepraszam, dwadzieścia dwa, tak, to będziecie mieli czterdzieści, jest tutaj czterdzieści białka, z jajek będzie siedem razy trzy, dwadzieścia jeden, czyli będziemy, będę miał mniej więcej sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę białka. Może się okazać, że będzie to dla mnie za dużo i zostawię na przykład wątróbki połowę, albo zostawię dwa, dwa serdelki, albo z jajek nie zjem ich wszystkich, tylko zjem zamiast siedmiu, zjem ich sześć tych żółtek. Tyle. To jest mój maks. To powinno wystarczyć mi potąd na cały dzień. Dobrze, przechodzimy do dalszej części. Najważniejsze jest, przeczytane Wam zostało o komórkach. Teraz tak, przechodzimy do te, co to było w tej Nowej Hucie. Na jednej z rozmów w Nowej Hucie ojciec mówi mi tak. Umieściłem Ciebie i cały Twój Nazaret w przenajświętszym sercu Matki Zbawiciela. Taka formułka, taka kościelna, nie? Złożyć ręce, klęknąć i pomodlić się. Ale ja nie dawałem za wygraną i mówię tak, no ale chyba nie masz na myśli tej, myśląc o tym, że, że Matka Boża ta z obrazków, ta kościelna, nie? Ta, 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 ta Gioconda, którą malują, do której się tam modlą, klękają przed obrazami świętymi. Nie? Mówię, ale chyba nie masz na myśli tej Matki Bożej z obrazków, tak mu powiedziałem. On się zaczął śmiać i mówi, no pewnie, że nie. No pewnie, że nie. Bo my z ojcem rozmawialiśmy o poważnych rzeczach, a gdy zapytałem go, no nie tylko poważnych, bo o głupotach też rozmawialiśmy, o tych wszystkich kościelnych wynurzeniach też niestety musiał, musiał mnie trzymać, bo przecież ja bym to wszystko wypeplał i przecież by panią Krystynę tam zaorali wszyscy i skończyłyby się rozmowy tak szybko, jak się zaczęły, nie? Także ojciec musiał tutaj kamuflować. Kiedyś go pytam na rozmowie, czy te rozmowy są bezpieczne, czy one nie są gdzieś podsłuchiwane, czy to wszystko gdzieś jest w tym znaczeniu, nie? A on mówi, no nie są bezpieczne, ale dobre i takie. Już wtedy wiedziałem, że ojciec musi pewne rzeczy kamuflować, musi to mówić tak, że przyjdzie taki czas, że ja zrozumiem, a czy inni zrozumieją, to jest ich sprawa zupełnie. Mnie to nie interesowało wtedy. Interesowało mnie to, co ja z tego wyciągnę, to, co ja zrozumiem. No i teraz tak, co to jest to serce matki?
Ja wiem, ale czy wy wiecie, to jest też wasza sprawa. Wyobraźcie sobie, że tam, co wam pokazywałem, co jeździli ci z rozmów do tej, do tych Kielc, do tych Kielc, do tej Enervity, to urządzenie, co wam pokazywałem z tymi elektrodami, pamiętacie, z tego pięknego pudełka. Znalazłem tutaj w tym pudełku instrukcję obsługi tego urządzenia. To jest taki, taka instrukcja. I tutaj coś takiego jest. Mianowicie są różne częstotliwości, różne programy tego urządzenia, bez tej karty pamięci, to co jest tam w środku. W tym. I tutaj znajduję, nie widziałem tego wcześniej, w ogóle mnie to, braliśmy te elektrody, karta chipowa i heja do przodu. A ja tu dzisiaj sobie czytam tak, a tu jest napisane tak. B K, układ krążenia, połowa frekwencji Schumanna, zastosowanie. Zastosowanie, krążenie, połowa frekwencji Schumanna. Tutaj, zobaczcie, w tym miejscu. Przepraszam, że paluchem pokazuję, ale nie mam wskaźnika. Tu, tu, tu. O. Widzicie to? Co ja myślę zaraz? O co tutaj chodzi? No i znalazłem, o co tutaj chodzi. Znalazłem, kto się tym wszystkim zajmował oprócz pana Schumanna. Pozwolicie, że ja to sobie przestawię, bo muszę wam to przeczytać, bo to jest na tyle interesujące, że mnie to bardzo zaciekawiło. Rezonans Schumanna w ogóle, dla tych, którzy nie wiedzą. Rezonans Schumanna, zjawisko powodujące występowanie w naturalnym ziemskim spektrum częstotliwości fala elektromag- fal elektromagnetycznych grupy maksimów w zakresie, w zakresie skrajnie niskich częstotliwości. Występowanie zjawiska ziemskich fal stojących zostało przewidziane matematycznie przez niemieckiego fizyka Wilhelma Otto Schumanna w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Zauważył on, że jonosfera i powierzchnia Ziemi tworzy, tworzą układ dwóch przewodzących sfer, który zachowuje się jak wnęka rezonansowa lub falowód. Rozwiązując równanie Maxwella dla takiego układu, określił jego częstotliwość rezona-, określił jego częstotliwości rezonansowe. Maksymalne amplitudy fal maksima występują dla częstotliwości siedem przecinek osiemdziesiąt trzy herca oraz dla harmonicznych czternaście przecinek trzy, dwadzieścia przecinek osiem i tak dalej. dwadzieścia przecinek osiem, dwadzieścia siedem przecinek trzy i trzydzieści trzy przecinek osiem herca. Częstotliwości Schumanna. To są harmoniczne podane. Z niewielkimi odchyłkami w zależności od pory dnia. Gdybyście nie wiedzieli, o co tutaj chodzi. My odbieramy to w ten sposób, że kiedyś, gdy może znajdę gdzieś te moje stare wydruki z, z badań Schumanna. Schumann i nie tylko Schumann zauważyli, że niektórzy ludzie odbierają, kiedy będzie deszcz padał. Mianowicie zmienia się ciśnienie i wiedzą, że zaraz lunie.
I ta zmiana tego, ten, to odbieranie, oni odbierają po prostu częstotliwość. Oni odbierają zmianę częstotliwości tej bazowej, jest odebrana, bo lokalnie następuje zmiana ciśnienia i zmiana tego ciśnienia jest skorelowana ze zmianą rezonansu Schumanna w danym rejonie, gdzie zaraz lunie deszcz. I, i, i nie tylko, bo okazuje się, że te częstotliwości Schumanna i te pokrewne tuż koło nich, wyżej i niżej, one wpływają na nasze fale mózgowe, te, które wysyła nasz mózg. Dobra, to tyle, ale za dużo Wam tutaj nie będę mówił, bo nie chcę Was zanudzać. Nie wiem, czy załapaliście już, o czym mówię. Czy porównaliście sobie, o co tutaj chodzi. Jak nie porównaliście z tymi rozmowami z Ojcem Pio, to wasza strata, a jak zła-, załapaliście, to wasz zysk. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Co to jest ta połowa rezonansu Schumanna? Odkrywcą i osobą, która jako pierwsza przewidziała teoretycznie rezonans Schumanna i serię rezonansów o niskiej częstotliwości, w tym podstawową wartość siedem przecinek osiemdziesiąt trzy herca, był niemiecki fizyk Winfred czy Winfred Otto Schumann. Jeśli chodzi o wykorzystanie połowy tej wartości, czyli to, co jest w tym urządzeniu, w tym zaperku tutaj, tutaj było zastosowane, o czym ja nie wiedziałem, czyli dziewięć trzy przecinek dziewięć, a tu jest dokładnie w urządzeniu jest ile? trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa herca. Lub badanie wpływu tych rezonansów na organizmy często wymienia się następujące postacie. Herbert Konig, następca Schumanna na Uniwersytecie Monachijskim, który wykazał korelację między, uwaga, i tu jest ciekawostka, między rezonansami Schumanna a rytmami mózgowymi E E G. Rozumiecie, czy jeszcze nie? Badając wpływ niskich częstotliwości. I drugim takim, który się zajmował tą połową wartości oprócz rezonansu Schumanna, był pan Robert Beck w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Badacz ten eksperymentował z urządzeniami generującymi pola elektromagnetyczne o bardzo niskiej częstotliwości, tak zwane E L F, E L F, czyli Extra Low Frequency, tak się to chyba nazywa, w tym częstotliwościami bliskimi naturalnym rezonansom Ziemi, badając ich wpływ na stan umysłu. Podsumowując, Otto, Winfred Otto Schumann odkrył zjawisko, a jego zespół, głównie Koenig, był, byli pionierami w badaniu jego biologicznego znaczenia, bo okazuje się, że ten rezonans Schumanna ma wpływ nie tylko na ludzi, nie tylko na zwierzątka, te ssaki, nie tylko na ptaki, ale i na jeszcze wiele innych żywych stworzonek.
Tak to się dzieje, że jesteśmy połączeni z tym serduszkiem Matki Zbawiciela, czyli z bijącym sercem Ziemi, które wytwarza właśnie rezonans Schumanna. Bo on się sam nie wytwarza. Żeby była fala, ta, którą my wytwarzamy jako ludzie, czyli bicie naszego serca, musi być najpierw elektryka, potem skurcz mięśnia sercowego i ten skurcz mięśnia sercowego z tą elektryką, może razem, może oddzielnie, wytwarza pole elektromagnetyczne, które jest odbierane przez te przyssawki, które nam przyczepiają, gdy badają nam E K G, rytm serca i cały ten wykres, który jest pokazany. Więc ten wykres, ta fala elektromagnetyczna, która jest rejestrowana na tych naszych urządzeniach, jest wynikiem pracy naszego serca. Nasze serce wytwarza rezonans własnego, własnego bicia, własnego rytmu. I to jest właśnie nasze serce. Natomiast Ziemia wytwarza coś podobnego, co nazywamy rezonansem Schumanna, który odbierany jest przez różne urządzenia fizyczne, ale gdzie jest ten generator, gdzie jest to prawdziwe serce, które ten rytm, bijący ten rytm wytwarza? Gdy mm, poczytacie sobie na przykład bardzo starą taką opowieść o Gilgameszu. W Gilgameszu jest on, co on szukał? On dostał bębenek. Bębenek dostał i tam sprawa tego bębenka możecie sobie prześledzić. To jest tak idiotyczny wsta-, tak, taka idiotyczna wstawka w tej opowieści. Wielki bojownik, ten, który walczył i nagle dostaje durny bębenek. No właśnie, jak jest mowa o bębenku, to zastanówcie się, czy tutaj chodzi o jakiś durny bębenek, jakieś małe durne urządzonko, którymi pałeczką się tam naparza. Może chodzi o zupełnie coś innego. No i tyle. I tyle na dzisiejszy dzień. Miłego dnia, miłej niedzieli Wam życzę. Dobrego posiłku, dobrej lektury. I abyście się najpierw... A, no przecież jeszcze widzicie, jak się zmienia? Zmienia się, prawda? No właśnie. Także Piwowarczyk dzisiaj jeszcze może coś popracuje, a z wami się, z wami się żegna. Ech, fuj, jakie to nazwa. Mówię Wam cześć. O, i nie chcę się wyłączyć. Koniec.